Dzień dobry. Dzisiaj mam kolejną propozycję. Zdjęcie wielkanocne. Ponieważ jest czas epidemii i nie możemy przebywać z naszymi najbliższymi, z naszą najbliższą rodziną, dlatego można sobie stworzyć coś w rodzaju formy zastępczej. Nie jest to oczywiście to samo, co przebywanie z najbliższymi, ale proponuję zdjęcia z najbliższymi, proponuję umieścić zdjęcia w ramce, którą możemy sobie ustawić w jakimś miejscu w domu i chociaż spoglądać na tych, którzy nie mogą z nami być. Wprawdzie możemy rozmawiać przez Skype'a, przez telefon, możemy się widzieć przez Skype'a i rozmawiać przez telefon. Nie jest to to samo. Natomiast zdjęcie pozwoli nam przez ten okres świąteczny zerkać na babcie, dziadków, nie wiem, ciocie, wujków, tych najbliższych, z którymi zwykle przebywamy w święta. Moja propozycja jest taka, że można sobie zrobić ramkę ze zdjęciem babci, dziadka, wujków, krewnych, dalszych, bliższych i można sobie na czas świąt stworzyć taką galerię. Rzecz jest bardzo prosta. Otóż można wykorzystać zdjęcia, na przykład jeżeli chodzi o zdjęcia, to albo przeglądnąć sobie albumy ze zdjęciami i umieścić je w takiej ramce, albo dzisiaj technika pozwala na to, że dziadek, babcia może przesłać aktualne zdjęcie. Jeżeli ktoś ma drukarkę, można wydrukować i umieścić sobie w ramce. Rzecz jest bardzo prosta. Otóż, ponieważ to są święta wielkanocne, więc możemy ramkę zrobić w formie jajka. Oczywiście każdy ma jakiś papier. Polecam blok techniczny, bo wtedy jest to papier elegancki, sztywny i ramka będzie ładnie wyglądać. Otóż składamy papier na połowę. Wycinamy środek.
Następnie możemy się również pobawić w kadrowanie, ponieważ mamy określone okienko, żeby umieścić portret i mając trochę większe zdjęcie od formy, w której widzimy, możemy właśnie wykadrować, żeby ujęcie było jak najlepsze. O, na przykład tak. Teraz podklejamy taśmą. O, i zdjęcie jest w środku. Teraz, żeby to było zdjęcie stojące, to zaginamy ramkę u dołu. O, tutaj sobie jeszcze odmierzamy, żeby ładnie kompozycyjnie wyszło. O, w ten sposób. Następnie polecana przeze mnie bardzo dobra taśma dwustronna. I proszę. Żeby ładnie to od dołu wyglądało, to podklejamy sobie brzegiem od czoła. Proszę, i zdjęcie gotowe. Ustawiamy, ile mamy, w zależności od tego, z ilu ludźmi przeważnie bywamy albo chcemy mieć na zdjęciu, to tyle ramek możemy sobie wykonać. A oto przykładowa galeria naszych bliskich. Może być babcia, dziadek, wujkowie. Delektując się wielkanocnym śniadaniem, możemy sobie spoglądać na naszych najbliższych, z którymi niestety nie możemy przebywać, ale życzmy sobie wszyscy, żeby to była sytuacja tylko jednorazowa.